Zapraszamy Was na świąteczny unboxing prezentów.
Michał, projektów. Projektów specjalnych w Heliosie.
Syntezator? Oscar. A, czyli The World of Hans Zimmer A New Dimension, czyli jego krakowski koncert na wielkim kinowym ekranie. Usłyszycie największe przeboje tego kompozytora. Będzie Król Lew, będzie Gladiator, będzie Duna, będzie wszystko, co najlepsze od Hansa Zimmera.
O, skrzypce. Wiem dlaczego. Bo w Heliosie teraz gramy bożonarodzeniowy koncert André Rieu, Wesołych Świąt, a w nim najpiękniejsze kolędy i świąteczne hity. Takie jak na przykład Mam tę moc.
No dobra, zobaczymy co teraz. O, ktoś był chyba niegrzeczny, bo to rózga. A jak rózga, to musi być coś strasznego, czyli kolejny maraton horrorów. Tym razem premierowo zobaczycie Cicha Noc, Śmierci Noc, czyli dokładnie przeciwieństwo tego, co w tej kolendzie, no oraz trzy inne filmy. Widzimy się w Heliosie.
No to będzie proste, Dziadek do orzechów, a konkretnie nagranie z Royal Opera House. Zawiera najbardziej znane melodie Czajkowskiego i choreografię Wrighta. To jest świąteczne widowisko, które Was oczaruje.
A, jak kimono, to Jujutsu Kaisen Execution. Kontynuujemy pokazy w ramach Helios Anime, w których zobaczycie jako pierwsi na wielkim kinowym ekranie walkę Jujiego i Yuty jako wstęp do trzeciego sezonu serialu. Jak zawsze przygotowaliśmy dla Was pocztówki, także nie może Was zabraknąć.
Ze wszystkimi niespodziankami
I projektami specjalnymi czekamy na Was w Heliosie.